Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się oceną waszych stanowisk. Ale zanim przejdziemy do oceny waszych stanowisk, chciałbym zachęcić was na wejście na moją stronę internetową, a dokładniej na mój sklep, sklep kropka skullmedia kropka p l, gdzie możecie zakupić optymalizację na swoje własne komputery, które będę wykonywał zdalnie poprzez połączenie TeamViewerowe, bądź też jeżeli chodzi o BIOS, to na kamerce po prostu będziemy razem optymalizowali wasz BIOS. Tak więc zachęcam do wejścia na sklep i kupowania optymalizacji. No i przechodzimy do oceny waszych stanowisk. Ostatnio skończyliśmy na stanowisku Frania. Stanowisko Frania prezentowało się w następujący sposób, natomiast my teraz przechodzimy do stanowiska X, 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 którego zdjęcia chyba zniknęły, tak więc nie mamy zbytnio co oceniać, przechodzimy do kolejnego stanowiska. No niestety zdjęcia ci zniknęły, także jeżeli jesteś tutaj teraz na odcinku, to wrzuć to jeszcze raz i zdjęcia wrzuć normalnie, po prostu wrzucając je bezpośrednio do wiadomości, a nie jako jakieś tam linki, które gdzieś ci wygasły. Tak więc przechodzimy do stanowiska Simin i Simin ma stanowisko w toalecie. Um, jestem ciekaw, czy to stanowisko faktycznie tak wygląda, czy nie jest to czasem stanowisko robione tymczasowo, tylko po to, żeby zrobić zdjęcie, ale niemniej, niemniej jednak jest to naprawdę, jakby to powiedzieć, bardzo intrygujące i no ciekawe. Tego czegoś jeszcze nie widzieliśmy chyba. E, tak, <laughs> no co ja mogę powiedzieć, no. <laughs> Nie musisz się ruszać w ogóle z fotela, bo, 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 to, bo twój fotel to tron, także spoko. No nie, no bardzo fajny, atrakcyjny pomysł, powiedzmy, jeżeli chodzi o takie wygodne, długie posiadówy, chociaż wygodne to się zastanawiam, czy tam masz choć jakąś poduszkę położoną sobie pod to i czy faktycznie jest to twoje zdjęcie. No ale yy, ocenić to nie wiem, czy to jestem w stanie ocenić, na pewno za, za pomysłowość dziesięć dziesięć powinno być, ale za sam układ, czy też biurko, no i wygodność fotela, no to tu bym odjął te cztery punkty i byłoby takie sześć na dziesięć, czy też tam powiedzmy nawet pięć, no ale dobra, zobaczmy, co tutaj mamy, szesnaście giga ramu, dwa razy po osiem, dwadzieścia sześćdziesiąt R T X-a. Widzę, że trzeba zmienić kogoś nick, bo jest bardzo zły. Zmienimy go sobie na X, bo nie wolno takich brzydkich rzeczy mówić, a nie pisać, tak więc yy, nie wiem, co to jest za sprzęt, nie wiem, o co tu chodzi. Yy, minus kibla śmierdzi, ale mam pomysł, by dodać ledy do kibla, no. Przechodzimy dalej. Kasztan, kolejne stanowisko z kasztana i wow, ale to fajnie wygląda. Strasznie mało miejsca na biurku, co prawda, i nie wiem, czy to by się nie pokusił o klawiaturę sześćdziesiąt procent, no ale mimo wszystko jest to naprawdę bardzo fajne stanowisko, wygląda bardzo atrakcyjnie. No i na pierwszy rzut oka bym powiedział tutaj, że naprawdę spoko to wygląda. Także tutaj, no kurde, chociaż to biurko, no kurczę, czemu akurat takie biurko? No a ładne stanowisko, ładnie to wygląda to na pewno. Tutaj gdybym widział tylko to zdjęcie, to bym powiedział, kurczę, no zarąbiście, chociaż te kable wiadomo tam trochę do poukładania.
E, ale no tutaj pod spodem mamy pierwsze subwoofer, który może przeszkadzać w przypadku dłuższego grania, gdzieś tam nogami możesz haczyć i tak dalej. No i plus te szafki trochę przeszkadzają, no nie? Więc dam tutaj powiedzmy takie dziewięć na dziesięć. I jeden punkt tylko odejmuję za biurko, dlatego że po prostu zrobiłeś naprawdę mega to pierwsze zdjęcie i wygląda po prostu naprawdę mega fajnie, mega atrakcyjnie i dlatego masz taką wysoką ocenę. Gdyby nie to zdjęcie i gdybym widział tylko to zdjęcie, to dostałbyś pewnie tak z siedem na dziesięć, bo widzę tak, że biurko jest już poniszczone, warto by było się nim zająć, po, po, kolor, po, pomalować, e, ale no jeżeli chodzi o biurko, to tak samo, żeby to było biurko, w którym mamy proszę większą wygodę, nic pod spodem, żeby to nie stało, bo to przeszkadza. Aż rozumiem, że to umiejscowienie subwoofera jest yy, zmuszone, jakby przez to, że biurko wygląda w ten sposób, a nie inaczej. No ale niemniej jednak jest naprawdę mega fajne stanowisko i przechodzimy teraz do sprawdzenia specyfikacji. I piątka siódmej generacji, dziesięć sześćdziesiąt, Silence P C Fera pięć Dual Fan, HyperX szesnaście giga, trzy dwieście megaherca. Nie polecam, oprogramowanie się wywala? No jak, jakie oprogramowanie się wywala, bo nie, nie rozumiem. Ja miałem też HyperXy, Regenerate, też trzy dwieście i nic się z nimi nie działo, więc nie rozumiem, o co tu chodzi, wiesz? S S D dwieście pięćdziesiąt. Hmm, czemu masz, kurde, tyle S S D-ków? Jeden jednoterabajtowej z głowy. H D D jeden terabajt, Corsair. No i wygląda to całkiem spoko. Powiem tak, no ogólnie jeżeli chodzi o y, cały setup, wygląda naprawdę spoko. Fajnie, że masz tu wszystko dodatkowo. Eee, I masz, okej, Novoxa złamało ci się ramię, więc nie używasz, rozumiem, bo to kwestia wygody. Pewnie Novox by gdzieś tutaj na ramieniu był, więc całkiem, całkiem spoko. No, ogarnij sobie to ramię, jak nie chcesz, żeby ci się złamało, to kup sobie takie z Mozosa, jak ja mam i, i będzie naprawdę mega spoko, bo to z Mozosa jest naprawdę sztos i, yy, że tak powiem, bardzo wytrzymałe. Dobra, przechodzimy do stanowiska Oliwiera. Stanowisko Oliwiera wygląda w taki sposób. Myszka jest chyba tutaj w ogóle obok. No nie wiem, co mam powiedzieć na temat tego stanowiska, bo mamy trochę mało zdjęć, trochę mało co widzimy, więc nie jestem w stanie tego ocenić. E, fajnie byłoby, jakbym widział trochę więcej. No okej, widzimy jakąś klawiaturę, powiedzmy sześćdziesiąt procent, pilot do LEDów, widzimy też kontroler tutaj jakiś. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle, jeżeli chodzi o niektóre rzeczy, które tu stoją, ale nie widzimy więcej zdjęć, nie widzimy tego stanowiska w pełni, więc nie ocenię tego stanowiska. Powiem tylko, że wygląda to nawet całkiem spoko. Warto by tylko zadbać o to, żeby tutaj jednak ta myszka była gdzieś no, no, równi z klawiaturą, a nie gdzieś tam obok, bo to dziwnie wygląda. No i też pewnie nie jest aż tak wygodne. Co do specyfikacji, tutaj dwanaście czterysta F, trzydzieści sześćdziesiąt, e, chłodzenie jakieś spread, ok, trzysta, tysiąc dwieście megaherców, szesnaście giga. Czyli tutaj ogólnie, jeżeli chodzi o sprzęt, jest całkiem spoko. Do tego mamy jeszcze konsolę Nintendo Switcha, których nie ma, i P S cztery, których nie ma widać, okej, rozumiem. No tu mogę tylko powiedzieć tyle, sprawdźcie, X M P masz włączone, no i tyle w sumie, nie? Dobra, przechodzimy do kolejnego stanowiska. Kolejne stanowisko Jimmy to ja. I to stanowisko prezentuje się w następujący sposób. Bo widzę, że tutaj próbował robić takie bardzo atrakcyjne i autorskie zdjęcia. Ta listwa, wiesz co, do komputera to ona tak niezbyt się nadaje. Ja rozumiem, że ta listwa fajna jest i, i, i fajnie można z niej korzystać, ale ona nie ma zbyt dużo zabezpieczeń. To jest taka listwa typowo Biedronkowa, tak to bym to nazwał, bo ona w Biedronce najczęściej chyba była, więc jej bym do komputera nie używał, tylko kupiłbym po prostu listwę antyprzepięciową, jakąś taką lepszą troszkę do komputera w razie W, gdyby faktycznie coś miało się wydarzyć. No ale ogólnie wygląda to całkiem spoko, stanowisko jest naprawdę clean look, mega fajnie to wygląda, za te V-shape'y to, mówię, producenci monitorów powinni dostać strzała jakiegoś, kurde, żeby zrobili w końcu to albo na tych ramieniach, albo żeby coś lepszego dorzucili niż takie V-shape'y, bo to przeszkadza. Widzę, że stanowisko takie bardzo pod granie bym powiedział, nie wiem jak to nazwać, bo blisko monitor masz strasznie, także że pod F P S bym powiedział, ale nie będę się sugerował, że pod F P S-y. No powiem tak, ja bym dał tu taką notę osiem na dziesięć, bo jest bardzo ładnie, bardzo fajnie. Fajnie, że robiłeś takie autorskie zdjęcia. Ten misiek ogólnie, jakbyś chciał zrobić tu fajne zdjęcie, on powinien siedzieć sobie na tym y, y, Logitechu i patrzeć prosto w kamerę i byłoby tak zabawnie. Do tego kontrolerek ten malutki tak samo położyć przed nim i byłoby śmiesznie naprawdę. Fajnie by to wyglądało. No dobra, ocena e, spoko, także przechodzimy do specyfikacji, sprawdzamy, co masz za sprzęt. Jest to i pięć dziesiątej generacji, szesnaście sześćdziesiąt Super, szesnaście giga ramu D D R cztery, jeden S S D pięćset dwanaście i dwa H D D po terabajcie, ok. No i osprzęt, wszystko Stila i słuchawki Logitecha. Do dźwięku monitory studyjne i monitor Asus R O G sto czterdzieści cztery hercy. Biurko IKEA, L E D dorzucone. No, powiem Ci tyle. Bardzo spoko stanowisko, tyle mogę Ci powiedzieć. Na pewno tutaj do niczego nie mogę się przyczepić, poza oczywiście tymi tutaj, nie wiem, czy są kable. No ale wiadomo, że nie wszystkich kabli idzie się pozbyć. No i do tej listwy przede wszystkim, nie? Bo ta listwa to też tutaj raczej trochę nie pasuje. No i to tyle chyba, jeżeli chodzi o to stanowisko. Przechodzimy do następnego stanowiska, stanowisko Jacka. I to stanowisko widzę, że robione w takich ciemnych kolorach, czy też wieczorem, czy też tak, żeby to w miarę wyglądało atrakcyjnie. Szkoda, że nie zrobiłeś pełnych zdjęć, ale mniej więcej tu widzę, jak to wygląda z biurkiem, bo widzę fragment tego biurka, no ale to chyba nie wystarczy, żeby wystawić jakąś ocenę za e, całokształt. Mogę Ci powiedzieć, że góra wygląda naprawdę pięknie, clean look i tutaj bym wystawił nawet notę dziewięć na dziesięć, ale nie widzę, co jest pod spodem, więc tej noty w ogóle nie wystawię, bo nie wiem, o co tutaj chodzi. E, brakuje na pewno jakiegoś zewnętrznego mikrofonu, brakuje tutaj pod spodem właśnie, żebym widział, jak tam to wszystko jest ułożone, no ale stanowisko naprawdę mega fajne, mega fajnie to wygląda, mega czysto, mega schludnie, no i są jakieś tutaj smaczki, jakie na przykład ta lampa tutaj obok i, i, i no wygląda to naprawdę całkiem, całkiem spoko. No i fajnie też ta klawiatura wygląda, bo ma bardzo fajne podświetlenie. Na przykład ja w mojej klawiaturze takiego podświetlenia nie mam. No i widzę też, że zgubił się jeden guzik od jeden keycap tutaj, więc trochę nie wiem, o co tu się, co tu się stało. Mam nadzieję, że keycapy sobie ogarniesz i, i będzie też całkiem spoko. No ale ogólnie to mega spoko stanowisko, komputer ustawiony według mnie poprawnie, nie jest ustawiony w prosto, tylko bokiem, więc myślę, że tutaj już odcinki były wcześniej oglądane, bądź też sam też tak to ustawiłeś. Wygląda to naprawdę mega, mega ładnie. Co do specyfikacji i trójka dziesiątej generacji, G T dziesięć trzydzieści dwa giga, no to jest karta ogólnie scam. Jeżeli ją kupiłeś w sklepie, to współczuję, bo naprawdę te karty, one gówno sobie robią z wydajności i słabo działają, więc jeżeli masz możliwość, to zamień tą kartę na cokolwiek innego, bo dziesięć trzydzieści one są po prostu kartą scam. Nie wiem, czemu w ogóle to było sprzedawane, nie wiem, czemu w ogóle to ludzie kupowali i czemu było to tak drogie. szesnaście giga ramu D D cztery, jeden S S D T dwieście czterdzieści dwa H D D dwieście czterdzieści. Ok. Logitech myszka z S P C G R G K sześćset trzydzieści. Aha, czyli to jest od S P C K taka klawiaturka. No ładnie to wygląda, ładnie to wygląda. Podkładka Genesis, yy, słuchawki SteelSeries i monitor iiyama. No i to tyle. Bardzo fajne stanowisko, na pewno fajnie to wygląda i mega ładny look tutaj, jeżeli chodzi o takie właśnie granie nocne, to myślę, że to mega oddaje. Kolejne stanowisko, stanowisko City, stanowisko City, który wysłał takie oto zdjęcia. Zdjęcie numer jeden to jakieś słuchawki połamane, plus klawiatura, plus myszka, laptop i telewizor. Tutaj mamy jakieś miejsce do ala symulator. No powiem tak, nie wiem, co mam tu ocenić dokładniej, bo zastanawiam się, czy ty masz tu jakieś fotel specjalne pod to, czy w jaki sposób to wygląda. Dlaczego w takim wypadku, jeżeli masz tu do symulacji, czemu ten telewizor jest tak daleko, czemu to wszystko jest tak daleko, bo w teorii jakbyś chciał, żeby to było takim bardziej symulatorem, to powinieneś mieć tak, ten telewizor po pierwsze trochę niżej, trochę większy, bądź bardzo blisko, żeby to ci jakoś oddawało super, bo w ten sposób ciężko myślę, że się jeździ, żeby było tak naprawdę mega wygodnie, więc ja tego stanowiska nie ocenię, bo tu widzę, że jest sporo do poprawy, żeby to faktycznie bardzo było wygodne do wyko-, do wyk-, używania. Myślę, że sam wiesz też, co byś chciał tutaj zrobić, żeby to jednak faktycznie oddawało. No przede wszystkim, jeżeli tak nie korzystasz zbytnio z klawiatury myszki, a korzystasz głównie z tego do grania, to nawet na czas zdjęć, gdybyś po prostu ten telewizor dał na samej krawędzi tutaj, żeby było widać i to bardziej do środka wsunął, to myślę, że byłoby całkiem spoko. Kable trochę poukładać, bo to jest naprawdę mega bałagan. No i na ten moment to tyle mogę tu powiedzieć. Co do specyfikacji, jest to laptop Lenovo Legion Y pięć dwa zero sześćdziesiąt herców, telewizor też sześćdziesiąt herców, dziesięć pięćdziesiąt Ti, siódma generacja i siódemki. Czyli to jest jakby ten laptop sprzed z dwa tysiące osiemnastego roku, tak? O ile się nie mylę, bo takie chyba to wtedy były sprzedawane. No i szesnaście giga ramu D D R cztery, całkiem spoko, kierownica jakaś Thrustmastera, ok, shifter jakiś, ok. No nie widzę fotela, nie widzę, jak to jest fa-, faktycznie ustawione, więc jestem ciekaw, jak to tu by wyglądało, jakbyś to faktycznie skończył to stanowisko i ustawił w taki sposób, aby faktycznie pasowało do tego, co robisz, czyli gdzieś tam do jazdy, czy, czy do czegokolwiek tam sobie działasz. W każdym razie ja oceny tutaj nie wystawię, bo nie wiem po prostu, jak mam to ocenić pod kwestią tego, że tutaj są jest pełno kabli, tutaj coś leży, tutaj jest też jakiś, nie wiadomo o co chodzi po prostu, rozumiesz? Jakby to było fajnie uporządkowane pod jeden styl, to byłoby spoko, a tak to jest po prostu jeden wielki rozpierdziel. Kolejne i ostatnie stanowisko, które dzisiaj sobie ocenimy, stanowisko Fioleta. Stanowisko Fioleta prezentuje się następująco. Ech, co wy macie z tymi biurkami, kurde, z tymi szafkami, nie? Ja rozumiem, że to czasami jest wygodne, ale nawet widać tutaj to po, pod kwestią tych podłokietników, że to wygodne nie jest. I Nie rozumiem, o co tutaj chodzi z, tym, z tymi biurkami, naprawdę nie wiem, co tu się dzieje. W każdym razie tu wygląda to całkiem spoko, mamy też jakieś głośniki, mikrofon zewnętrzny, mamy tutaj podkładkę dywan od Kruxa, o ile się nie mylę. Mamy też tu zgłośnianie do subwooferów, klawiatura, myszka, klawiatura Tournament, więc trochę więcej miejsca na myszkę, ale strasznie mało miejsca, strasznie ciasno i tak samo dla fotela, jak i dla ciebie, więc na pewno moja rada, jedna duża rada to jest zmiana biurka na taki, gdzie byś miał po prostu tylko z prawej i lewej strony mocowanie, bądź po prostu mocowanie do ściany, tak żebyś mógł swobodnie sobie pod spód wjechać, żebyś miał więcej miejsca na biurku, no i żebyś mógł z tego swobodnie korzystać. Na pewno minus za to, że komputer stoi u góry, bo to też również przeszkadza i wtedy miał być więcej miejsca na myszkę, więc ten komputer powinien wylądować na dół, a podkładkę bardziej do prawej i wtedy masz więcej miejsca na myszkę. No i chyba to tyle z moich rad. Ocena to powiedziemy, powiedziałbym takie siedem na dziesięć, właśnie za to, że masz strasznie niewygodne miejsce do grania, pracy, czegokolwiek byś tutaj chciał robić, bo nie masz na to po prostu miejsca. Jest to strasznie ciasne i no nie wiem, ja bym się nie zmieścił na takim czymś i ciężko miałbym problem w ogóle, żeby machać myszką, żeby w ogóle jakkolwiek wygodnie sobie posiedzieć, chyba że tylko wykorzystujesz to do internetu, no to wtedy spoko, bo wtedy dużo miejsca nie potrzeba i wtedy jak najbardziej jest to wygodne. No i dam Ci też taką fajną radę, to te poduszki, które ty masz, czyli to pod plecy, jak ją zdejmiesz, to poczujesz, że jest fotel sto razy wygodniejszy, ale to też ma taka mała, mała, mała dygresja. No i co do specyfikacji, mamy tutaj i pięć dziewiątej generacji wersję F, mamy tutaj R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, mamy tutaj trzydzieści dwa giga ramu, dwa sześć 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 megaherca, czyli to wygląda jakby bardziej pod pracę miał niż pod granie, bo trzydzieści dwa giga pod granie nie jest potrzebne. Krux L D, chociaż niektóre gry potrafią już ciągnąć powyżej szesnastu giga, no ale, ale wiemy, że to jest raczej bardziej sytuacyjne. Obudowa jakaś z Kruxa, podkłada, podkładka z Kruxa, czyli zgadłem, e, krzesło jakieś z Carrefoura, okej. Głośniki Logitecha, wiadomo, jakieś biurko drewno, chłodzenie Endorphi Fera pięć, S S D, H D D. O kurde, wariacie! Co ty robisz na tym komputerze, że osiem terabajtów H D D masz? Zazdro, nie? H D D to ci zazdroszczę akurat. dwadzieścia siedem cali, sto sześćdziesiąt pięć herców, jakiś dziwny pięćset pięćdziesiąt watów. No, zasilacz jest jakby serduchem też kompa, które nie może się popsuć, więc tutaj warto by mieć wiadomo jaki zasilacz, czy jakiś dobry, który się nie zepsuje. No ale okej, rozumiem, że tego kompa pewnie sami składałeś, jeżeli składałeś, to nie mam bladego pojęcia. No i nie wiem, co tu mam powiedzieć, także ogólnie jest spoko, tyle ci mogę powiedzieć, no ale jest strasznie ciasno. Jeżeli chodzi o układ, to jest strasznie ciasno, więc ciężko mi tu się na ten temat wypowiedzieć. Tak więc jeżeli chodzi o ten odcinek, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że oceny stanowisk się wam podobają. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz zajrzyj na Discorda, dodaj swoje stanowisko, swój opis, swoje zdjęcia, a pojawisz się w tym odcinku. Tak więc widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, do kolejnych odcinków. Cześć, cześć.